Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj komentujemy podobny materiał, który niedawno był na tym kanale. Wtedy komentowałam e, Sylwię Przybysz i Janka Dąbrowskiego, gdzie oznajmili, że spodziewają się trzeciego dziecka i w związku z tym jaki był na nich hejt. Ale to, co było u Przybysz i u Dąbrowskiego, to jest nic w porównaniu z tym, co dzieje się obecnie na profilu instagramowym u Wersow, gdzie obwieściła, że spodziewa się dziecka. Jest mnóstwo komentarzy, ponad trzydzieści jeden tysięcy obecnie komentarzy i chyba padł rekord Instagrama. Nigdy mi się wcześniej nie zdarzyło, żeby jakieś zdjęcie miało aż tyle polubień. Oczywiście mówimy tutaj o polskim Instagramie, gdzie na chwilę obecną jest ponad milion polubień. Samo wyświetlenie nawet nie wiem ile ma, ale na pewno bardzo dużo. Ale do czego zmierzam? Ponownie sytuacja jak w poprzednim filmie, że ogromny hejt na rodziców, którzy spodziewają się dziecka. Tym razem wkleję Wam kilka komentarzy. Oczywiście to były pierwsze z brzegu, które po prostu gdzieś mi tam wyskoczyły, wybrałam, bo nie chciało mi się czytać wszystkich tych komentarzy, bo to jest oburzające, jak można takie rzeczy pisać, więc zobaczcie sobie. Jak widzicie na przedstawionych komentarzach, a tak jak Wam powiedziałam na początku, to są tylko kilka dosłownie, tych komentarzy jest mnóstwo i to też były takie komentarze pierwsze z brzegu, które po prostu mi się wyświetliły, jakoś ich specjalnie nie wyszukiwałam. Natomiast skala hejtu na Friza i Wersow jest ogromna i przeraża fakt, jak człowiek drugiemu człowiekowi może życzyć takie rzeczy. No nie wiem, Co Wy o tym myślicie, ale myślę, że większość z Was jednak zgodzi się tutaj ze mną, że to, co się dzieje obecnie w internecie, po prostu przeraża. Ludzie w taki sposób hejtują drugiego człowieka, że aż, no aż strach po prostu pomyśleć, co ci ludzie muszą czuć, czytając takie rzeczy. A przede wszystkim, co musi mieć w głowie, a raczej czego brak człowiek, który pisze tego typu komentarze. Dziękuję Wam za zobaczenie kolejnego filmu i zapraszam Was na kolejny.